Obejrzałem te filmy z wczoraj. No i <laughs> kurna, muszę podobijać parę puent i tak dalej. Pana Kazimierza Pospiesila nazywałem Jerzym. Zamiast router powiedziałem serwer. No, jak komuś będzie bardzo zależało, żeby się czepić, to się czepi. No. <laughs> Kotka, jak widzi swój wizerunek na ekranie telefonu, no to zaczyna po prostu tak. No z psem nie byłoby tak zabawnie. Pies jest fajny, ale no pies jest, jak to powiedzieć? No kot nie jest niewolnikiem. Kot może wyjść i powiedzieć, <laughs> że mam w dupie głęboko właściciela i przetrwa. Pies no, będzie cierpiał strasznie i może mieć z tym problem i w konsekwencji może nie przetrwać. No jeżeli złości kogoś, że te moje filmy, bo shorty starałem się, żeby były bardziej merytoryczne, a te filmy są takim luźnym strumieniem świadomości, że to niespójne jest, że nie ma scenariusza, że takie chaotyczne, gubię wątki, mieszam wątki, nie ma tematu spójnego, nie wiadomo, o co mi chodzi tak naprawdę. No to trudno, to masz pecha, no <laughs> to najlepiej jest taka metoda po prostu włączyć jakiś inny film. No. To ma działać jako autoterapia też dla mnie. Dla siebie nagrywam te filmy i ewentualnie później jak w takiej autocenzurze, jak stwierdzam, że coś gdzieś ktoś se wymyśli znowu, że ja coś powiedziałem, chociaż nie powiedziałem, ktoś usłyszy coś, co mu się w głowie gdzieś urodzi, inaczej zinterpretuje rzeczywistość tak naprawdę, no to ja potem takie filmy po prostu wyłączam z publicznego obiegu i heja do przodu, następny. Więc jak masz problem z niespójnością i tak dalej, brakiem scenariusza, no są Miliony kanałów, gdzie będziesz miał radośnie <laughs> sponsorów. Coca-Colę i tak dalej. O kurwa, <laughs> przepraszam. No. Ale chyba dla każdego jest jasne, że te wszystkie napoje słodzone, a zwłaszcza te takie ciemnobrązowe, to są chemikalia techniczne do odrdzewiania, a nie do picia. Wszystkie napoje, które są w plastiku, które zawierają tonę cukru na gram napoju, no to nie są napoje do picia, to są napoje do wylania, do ścieku, nie, nawet do ścieku bym tego nie wylał, no bo przecież skażenie środowiska spowodujesz czymś takim. A wy to pijecie. Dzieciom to podajecie. No. Piękna ta kotka jest, jak Sfinks. <laughs> Piękna ta kotka jak Sfinks, ale trochę mnie, że tak powiem, znowu kolejna sytuacja, kolejna istota, która mnie cumuje tutaj w tym miejscu, no bo jest to kłopotliwe zabrać dwa koty, które będą się potwornie stresować. Są wiejskie koty. Jeżeli je zabiorę gdzieś, zamknę w jakichś skrzynkach i wsadzę do jakiegoś pojazdu i zacznę się z nimi przemieszczać, to będzie strasznie stresujące. Jak ktoś chce tą kotkę, bo właścicielce nie zamierzam jej oddać. Nawet rozmawiałem z tym panem z Straży dla Zwierząt na temat adopcji, tylko że jeżeli mam przeprowadzić adopcję tej kotki, to ja muszę mieć na piśmie zgodę właścicielki, żeby potem mnie jakaś policja nie ścigała za ukradzionego kota jej. No. No piękne. No tak a propos, no kotka nie jest moja, a właścicielka, nie wiem, ostatnio chyba 2 tygodnie temu tam 4 czy 5 puszek przyniosła dla niej po to, żeby jakieś tajemnicze pisma doręczyć jednocześnie. Nie wiem, kamikadze tutaj wbił na posesję następny i zostawił mi je pod drzwiami. To jest taka tradycja, żeby włazić komuś, gdzie no może być niebezpiecznie, no. <laughs> Bez jego zgody, bezprawnie pakować się komuś na posesję i coś mu zostawiać pod drzwiami. No to nie jest dobry pomysł. Podobnie osoby, które tutaj, ja widzę, jak one się męczą i to zwykle one są tutaj przyciągane przez tą panią po to, żeby ona miała więcej świadków. Tylko co robi więcej świadków z jej rodziny? No weźcie, przestańcie, no. Więc tak jak spotkałem synka tej pani, poniekąd sympatyczny człowiek. No ale chłopie, jak przychodzisz do kogoś na posesję, chcesz do mnie na kawę wjechać, to dzwonisz albo piszesz SMS-a. Nie masz mojego numeru telefonu? No to na bank masz obok siebie zioma, który ma kontakt do mnie. Chcesz przyjechać następnym razem i normalnie tutaj sobie chodzić bez problemu? To mnie o tym chociaż poinformuj. Nie chcę cudu jakiegoś, żebyś w ogóle dał mi święty spokój. Bo twoja inteligentna inaczej mamusia po prostu zostawiła tutaj nie wiem dlaczego cały swój dobytek. Niech go stąd zabiera. Ale jak chcecie tu przyjeżdżać... No przepraszam, że się drę. Okej, już nie będę. Jak chcecie tu przyjeżdżać, to ja bym bardzo prosił jakiś telefonik. Halo, tu Ziemia do Marsa. Czy możemy wylądować? Tak, możecie wylądować. Przyjedźcie o 15, do 18 mnie nie będzie, żebym waszych ryjów nie musiał oglądać. I temat mamy zamknięty. Ale jak wbijasz się na czyjąś posesję bez jego zgody, no to chłopie, czy ty dołączasz, rozumiem, do grupy kamikadze, tak? On przemyśleć proponuję. Jeżeli to ma być następna forma wywierania nacisku i presji, żeby nie wiem co, żebym ja się przestraszył? Kogo? Czy w ogóle zdajecie sobie sprawę z tego, że ja nie udaję, że nagrywam filmy, jak tu przyjeżdżacie, nagrywam waszą obecność tutaj. Czy rozumiem, że w pierwszej instancji może sądu nie interesować taki szczegół jak dowód w postaci materiału wideo, ale w drugiej, w sądzie apelacyjnym, powinno. Tak samo jak z tym wariografem w pierwszej instancji, no, poważna sprawa. Urządzenie kosztowne, specjalista też bierze swoje za usługę, więc pewnie nie. Ale czy nie przeraża was, chłopcy i dziewczęta, sama perspektywa zeznawania z użyciem wariografu, który wykryje, kiedy kłamiesz?
Tak jest! I tutaj się zwracam do tych wszystkich pań, właściwie pań to nie wiem, ale panów w mundurach, którzy mnie tutaj, że tak powiem, próbują naciskać razem z całą moją drużyną. Znaczy z całą przeciwną drużyną. Zastanawiacie się, co wy robicie? Jeżeli sąd przychyli się do tego, żebyście zeznawali z użyciem wariografu, no to dla mnie to powinniście robotę od razu stracić. Warto? Dla jakiegoś leszcza, który co? Ja nie wiem, co wam powiedział. Nie wiem, co on może wam coś dał takiego, że jest tak wartościowe, że wy jesteście w stanie poświęcić swoją karierę. Dla leszcza, który se coś wymyślił. Gratuluję pomysłu. No i do przodu, drużyna do przodu. Trzymajcie się, bo będziemy, chcecie po bandzie, no to będziemy jechać po bandzie. Ja nie mam z tym problemu. I nikomu nie grożę, tak? Tylko mówię, informuję, jak jest. O każdym fakcie. Tak jest, panie aspirancie. To nie jest dobra technika, jak się wchodzi na interwencję i zaczyna się od tego, że się wali w tył głowy człowieka, który jest pobity. To nie jest dobra praktyka, to jest ubecka praktyka.